Cześć, ja jestem Skif, a oto właśnie dzisiaj oglądacie odcinek Zagrajmy w Tom Hero Dash. No bo właśnie teraz jesteśmy już właśnie na tym etapie. Sprawdźmy, że musimy tutaj coś właśnie tutaj zbudować. Tutaj musimy zbudować i pokonać tych shopów. Bardzo dobrze. Hmm, możemy. Hmm, możemy dalej. Jak świetnie. Dobrze. Dobrze. Ale nie jak to się gra. Oto właśnie tak się gra. Okej. Dobrze, jeszcze tutaj. I woda teraz już nie jest taka brudna, teraz jest taka czysta. I teraz statek pływacki trzeba czyścić. Mhm. Dobrze, jeśli chcecie łapkę do góry, to proszę bardzo, subskrybujcie ciężko. Dobrze, jeszcze tutaj statuę musimy. Jeszcze tutaj musimy. Bardzo dobrze. Jeszcze tutaj. Mhm, bardzo dobrze. Świetnie, miasto już jest uratowane. A teraz musimy po pokonać tego bossa, czyli tego... Mm, musimy teraz uratować tego Hanka, bo ten pan Shop teraz przebrał się za Hawajana. Więc no to idziemy pokonać bossa. Cóż, no to idziemy pokonać bossa i uratować tego Hanka. Ale posłuchajcie, ale jak zdobędziemy postać tego Hanka, to możemy yy, na następnym odcinku nim sobie zagrać. Okej, dobrze.
Okej. Teraz trzeba tutaj przeskakiwać. Okej. Dobrze. O nie, odleciał. Uciekł. Trzeba jeszcze go tutaj, jeszcze go pokonać. Kilka, trzeba jeszcze go pokonać. Dobrze, dostał sobie za swoje. Dostał sobie za swoje y, tą osłoną. Okej. Teraz on puszcza promień. I teraz musimy tutaj przeskakiwać znowu. Okej, otwieramy, otwieramy, otwieramy. I już uratowaliśmy Hanka. I Hank też się stał się super bohaterem. Dobrze, no to już, no cóż, to może ten odcinek już skończymy. No dobrze, jeśli chcecie łapkę do góry, to proszę bardzo, subskrybujcie, no to pa pa.